Są poziomy. Zauważyliście, że dzieją się poziomy. Kiedy zaczynasz modlitwę, rzadko kiedy 3 minuty później jesteś już w siódmym niebie. Coś się zaczyna progresywnie dziać. Nagle dopada cię spokój. Już nie myślisz o tej pralce, czy zgasiłeś, o prostownicy, czy wyłączyłaś, o rachunkach, czy zapłaciłeś. Nagle się wyłączyłeś. Później schodzisz coraz głębiej, coraz głębiej, ale zauważyliście, jestem przekonany, że tak, bo ja to zauważyłem w swoim życiu i każdy z was na pewno to zauważył, że masz pewne miejsce sufitu, którego nie jesteś w stanie przebić. Dojeżdżasz do pewnego miejsca, do którego możesz dojść. Nie zawsze tam dochodzisz, bo to jest twój sufit, ale dojeżdżasz do pewnego punktu, to jest twój punkt top, tam przeżywasz swoje najlepsze chwile, które nie są jeszcze pełnią, ale przeżywasz je w Panu, ale wiesz, że jest więcej, wierzysz, że jest więcej, wierzysz, że inni wiedzą, że jest więcej, ale dochodzisz systematycznie tylko do tego jednego punktu i tak jakby winda przestaje jechać wyżej. Kto wie, o czym ja mówię? Więc jedźmy dalej. Dochodzisz do pewnego miejsca. I co dalej? Dlaczego dalej nie możesz? Chcę ci powiedzieć. Bo do tego miejsca ty dochodzisz. A jeżeli chcesz pójść dalej, musisz zacząć pływać. Posłuchaj, co mówię. Do tego miejsca, do którego zawsze jesteś w stanie dojść. Jesteś tam dlatego, że tam doszedłeś. Ale jest pewien poziom, w którym musisz się przestawić. Więcej już nie chodzimy, zaczynamy pływać. Dla kogoś, kto nie rozumie sprawy Ducha Świętego, to jest abstrakcja, co dzisiaj będzie mówione. Ale spróbuj się wczuć. Są pewne rzeczy, do których jesteś w stanie dojść własnymi siłami, ale pewnych miejsc nie zdobędziesz inaczej niż tylko wtedy, kiedy Duch Święty cię tam zabierze. I Duch Święty chce nas prowadzić w jasno określony sposób. I tym sposobem jest moment, w którym musisz się przełączyć na pływanie. Pływanie w duchu. Dreptasz w duchu, masz swój ulubiony model. Masz swoje 3 pieśni, którymi się przebijasz. Włączasz je. Masz te swoje pieśni, kochasz je, śpiewasz. Nie znasz angielskiego, ale już się nauczyłeś angielskich tekstów w tej pieśni. Wiecie, o czym mówię? I masz swój model, który wypracowałeś, na który jest miłosierdzie. Bóg widzi twoją niedojrzałość, Bóg widzi twój poziom, w którym umiesz się poruszać i jest w tym elastyczność. Ale jest pewno miejsce, w którym ty musisz zrozumieć, że jest to rzeka i jedyne, co pozwoli ci dotrzeć dalej, to poddać się pod nurt i ten nurt zabiera cię. Kto z was umie pływać?
A teraz pytanie pro. Zostawcie ręce w górze tylko ci, którzy mimo że umiecie pływać, umiecie położyć się na wodzie i nie tonąć. A i ręce poszły w dół niektóre. Czyli są poziomy pływania. Możesz pływać, ale niekoniecznie będziesz umiał położyć się w bezruchu i nie tonąć. Przykładem jestem ja. Umiem pływać, ale oprócz Morza Martwego, jak się położę, zawsze tyłek do dołu. Mówię, co jest? Nie jest taki ciężki. Ale nie kumam, jak to działa. Nie podporządkowuję się. A obok ktoś sobie leży. Ty on mówi, że on leży na wodzie. Ja nie umiem leżeć na wodzie. Ja muszę się szarpać. Ja muszę ruszać nogami. Muszę siny być z braku tlenu. To jest moje pływanie. I tak niektórzy wyglądają podczas modlitwy i uwielbienia. Szarpią się, muszą płynąć. Ciągle muszą coś robić, żeby płynąć. Ale nagle jest pewien poziom, do którego jeżeli chcesz dojść, musisz się położyć. Nie mówię tu o fizycznych sprawach. Mówię tu w duchu. Musisz znaleźć miejsce, w których poddajesz się temu nurtowi Ducha Świętego i płyniesz w tym poruszeniu. Pytanie testowe, ale nie krępujcie się. Kto wie, o czym ja mówię? Halleluja. Więc teraz pójdźmy dalej. Jest miejsce, które cały czas określam i określam je w kontekście rzeki. Miejsce, do którego musisz się udać. Rzeka, która płynie, do której wskakujesz. Ale jest jeszcze jeden poziom, który mogę określić mianem wysokiego miejsca, które jest tym samym, co ta rzeka. Ale w Biblii jest opisane jako wysokie miejsce. Duch Święty zwrócił mi uwagę kiedyś na słowo klucz. Góra. Nie chodzi o górę fizyczną, nie chodzi o jakieś wzgórze, tylko chodzi o wysokie miejsce. Przetrzepałem konkordancję, szukałem Biblii w różnych tłumaczeniach tych słów i byłem w szoku. Znalazłem powtarzający się schemat w Słowie Bożym z pewną zasadę wysokiego miejsca. Jest ono opisywane jako góra, jako wysokie miejsce i na pierwszy rzut oka, kiedy czytasz to, myślisz, że po prostu chodzi o podniesienie oczu do góry, ale nagle spoglądasz, że wszystkie kluczowe momenty były powiązane z hasłem ku górze. Więc jest nakierowanie na jakieś wysokie miejsca i chcę wam to pokazać teraz.
List świętego Pawła do Kolosan, 3 rozdział, 2 werset, mówi tak. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Teraz jest Ewangelia świętego Marka 6,41. Skupcie się, co tu się dzieje. Jest tam tak. A on, Jezus, wziął owe 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił, łamał chleby i dawał uczniom. Kolejne miejsce w Biblii to Ewangelia świętego Marka 7,34. Jest napisane: i spojrzał w niebo, westchnął i rzekł do niego, Efatta, to znaczy otwórz się. I otworzyły się uszy jego. W Ewangelii świętego Łukasza 9,28 jest napisane: a mniej więcej w 8 dni po tych mowach zabrał z sobą Piotra i Jana i Jakuba i wszedł na górę, aby się modlić. Patrzcie dalej, co jest napisane. Ewangelia Łukasza 6,12 jest napisane: i stało się w tych dniach, że wszedł na górę, aby się modlić i spędził noc na modlitwie do Boga. Kolejne Mateusza 5, werset 1 i 2. Wtedy Jezus, widząc tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie i otworzywszy usta swoje, nauczał ich. Patrzcie, co jest dalej. W drugiej Mojżeszowej jest napisane: a Mojżesz wstąpił na górę do Boga, Pan zaś zawołał na niego z góry. Kolejne. Druga Mojżeszowa, 17 rozdział, werset 9 i 11. Przeczytajmy te dwa. Rzekł Mojżesz do Jozuego: wybierz nam mężów i wyrusz do boju z Amalekitami. Jutro ja z laską Bożą w ręku stanę na szczycie wzgórza. Teraz 11 werset. Dopóki Mojżesz trzymał swoje ręce podniesione do góry, miał przewagę Izrael, a gdy opuszczał ręce, mieli przewagę Amalekici. Pójdźmy dalej. Piąta Mojżeszowa. Wstąpił Mojżesz na górę Nebo, na szczyt Pisga, który jest naprzeciw Jerycha, i Pan pokazał mu całą ziemię. Od Gileadu aż po Dan. A moje pytanie jest, a gdzie było dzieło zbawienia? Na wzgórzu Golgota. Coś się tu dzieje. Coś się tu wyrabia. Teraz pokażę wam te same wersety, ale pokażę wam, co Duch Święty mi pokazał, co się tam działo. Zaczęliśmy od którego? Od Kolosan, ale przejdźmy do drugiego, do Marka 6,41. A on, Jezus, wziął owe 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił, łamał chleby i dawał uczniom. Cud zaopatrzenia.
Cud zaopatrzenia. Kolejne, spojrzał w niebo, westchnął, rzekł do niego Efata, to znaczy otwórz się. Uzdrowienie. Kolejne, które czytałem, a mniej więcej w 8 dni po tych mowach zabrał z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wszedł na górę, aby się modlić. I co się tam stało? Objawienie. Jedziemy dalej. I stało się w tych dniach, że wyszedł na górę, aby się modlić i spędził noc na modlitwie do Boga. Kto? Jezus do Ojca. Co to jest? Rozmowa z Ojcem. Wysokie miejsce. Idziemy dalej. Ewangelia Mateusza 5, 1, 2. Wtedy Jezus, widząc tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. I otworzywszy usta swoje, nauczał ich. Co to jest? Poziom, z którego usługujemy. Z góry, z wysokiego miejsca, na który wchodzimy. I z góry usługujemy. Dalej. Druga Mojżeszowa 17, 9 i 11 werset. Rzekł Mojżesz do Jozuego, wybierz nam mężów i wyrusz do boju z Amalekitami. Jutro ja z laską Bożą w ręku stanę na szczycie wzgórza. Dopóki Mojżesz trzymał swoje ręce podniesione do góry, miał przewagę Izrael. A gdy opuszczał ręce, mieli przewagę Amalekici. Co to jest? Zwycięstwo. Co jest dalej? Piąta Mojżeszowa 34. Wstąpił Mojżesz na górę Nebo. Końcóweczka. Pokazał mu całą ziemię od Gileadu aż po Dan. Wiecie, co to jest? Wizja. Wizja. I dzieło zbawienia wzgórze Golgoty. Przeczytam teraz bez wersetów, co znajduje się w tych wysokich miejscach. Cud zaopatrzenia, uzdrowienie, objawienie, rozmowa z Ojcem, poziom, z którego usługujemy, przekazanie strategii i działań, zwycięstwo, wizja, cel, zbawienie. Jest tu nacisk na jakieś wysokie miejsce. Teraz posłuchajcie. Biblii nie czyta się bez proroczego smaku. Biblię trzeba czytać z Duchem Świętym i z proroczym smaczkiem. Jeżeli będziesz czytał bez Ducha Świętego i nie wydobędziesz z tego głębi, będziesz czytał tylko ciekawostki historyczne. Historia o Jonaszu. 3 dni we wnętrznościach ryby, a później zwiastowanie dobrej nadziei dla Niniwy. Przepraszam, ale to jest historia Jezusa Chrystusa. Rozumiecie, o co chodzi? Wydobywamy z historii głębię, która jest niesiona w tej historii. Józef wzgardzony wśród braci i sprzedany. No sorry, ale Jezus.
Jak dobrze mnie złapiesz za słowo, złap teraz. Każda księga Starego Testamentu o Jezusie. Każda księga Starego Testamentu jest o Jezusie. Rozumiecie? Tak czytajmy Biblię. Więc teraz, dlaczego do tego wróciłem? Bo widzę wasze duże oczy, kiedy mówię o wysokim miejscu i patrzycie na mnie jak na wariata. Tu jest duchowy depozyt, który musimy wyciągnąć. Jest mowa o wysokim miejscu. Jest mowa o rzece. Rzeka i te wysokie miejsce to jest ten sam pułap. Tylko opisane z dwóch stron. Z jednej jako rzeka, z drugiej jako wysokie miejsce. Ale to jest ta sama lokalizacja w duchu. O czym ja mówię? Posłuchajcie teraz. Chciałbym, żebyśmy przeczytali Druga Księga Mojżeszowa 20:20. Mojżesz rzekł do ludu: nie bój się, Bóg przybył po to, aby was doświadczyć i pobudzić do bojaźni przed sobą, żebyście nie grzeszyli. Tu jest pokazane w tym wersecie, po co przychodzi Bóg. Po co? Analogia jaka jest? Co tu jest napisane? Aby was doświadczyć i pobudzić do bojaźni przed sobą, żebyście nie grzeszyli. W Amplified wersji ten werset brzmi tak. Mojżesz powiedział do ludu: nie bójcie się, bo Bóg przyszedł, aby was wypróbować i aby bojaźń przed Nim, to znaczy głęboka cześć dla Niego, pozostała z wami, abyście nie grzeszyli. Więc kiedy przychodzi Bóg, przychodzi zmiana. Jeżeli nie ma u ciebie zmiany, to nie dlatego, że Bóg nie przyszedł, więc dlaczego nie działa? To jest złote pytanie, dlaczego nie działa w tobie? Bo On działa, ale dlaczego nie działa w tobie? Dlatego, że jesteśmy na to zamknięci i nie rozumiemy tego działania. Sprawa byłaby prosta. Gdyby Bóg w tobie działał, byłbyś przemieniony. Gdyby Bóg w tobie działał, byłbyś inny. My dzisiaj zagalopowaliśmy się w uproszczeniu dobrej nowiny. Pomódl się, przyjmij Pana Jezusa, jesteś nowe stworzenie, zrobione. Ale później człowiek z tymi samymi rzeczami, z którymi się zmagał, dalej zmaga, albo jest jeszcze gorszy, bo się teraz bawi w faryzeusza. Udaje na ulicy kogoś innego, a w domu jest ten sam lub dwa razy gorszy niż był wcześniej.
Chrześcijaństwo nie polega na udawaniu, chrześcijaństwo nie polega na robieniu maski nowej. Chrześcijaństwo polega na tym, że ty poprzez Jezusa Chrystusa śmierć na krzyżu otrzymujesz przystęp do tronu łaski, do którego Biblia mówi, że odważnie przystąpcie do tronu łaski i z tego tronu wypływają rzeki, o których mówiłem, które kiedy pod nie się podepniesz, to przychodzi życie, przychodzi świeżość, przychodzi zmiana myślenia, przychodzi zmiana mentalu, metanoja. Teraz my mówimy o metanoi, ale metanoi brakuje. Mówimy o przemianie, ale nie widzimy przemiany. Znamy wersety o przemianie, ale je tylko znamy z litery, ale nie ma przemiany. Znamy wersety o mocy, ale brakuje mocy. Dlaczego? Bo to wszystko jest dostępne, ale to trzeba łyknąć. W to trzeba wejść. Teraz co ludzie robią? Muszę być dobry. To jest żart na kołach. To tak nie działa. To się nie walczy z wiatrem. To tak się nie robi. Jak w łódce jest dziura, to ty nie szukaj wiaderek do wylewania. Zalep dziurę. Jak masz problem z funkcjonowaniem na co dzień, to nie próbuj zmieniać owoców, bo to jest jałowa robota. Tak właśnie działa religia. Religia mówi, musisz być dobry, złóż przysięgę, że będziesz. <laughs> Ale ty nie masz nic do gadania. Ty nie masz żadnej władzy nad swoim życiem. My nie mamy walczyć z ciągotkami. My mamy załatwić sprawę inaczej, od korzenia. I to wszystko ma miejsce w dziele krzyża.
Cześć! Cieszę się, że tutaj jesteś. Wierzę, że to przesłanie przyniosło nowe rzeczy do Twojego życia. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu zawsze będziesz miał dostęp do najnowszych nauczań. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co jest wizją służby NationsOnFire, lub jeśli rodzi się w Twoim sercu pragnienie bycia naszym partnerem, chciałbyś wspierać nas w modlitwie bądź finansowo, to zapraszam Cię do linku w opisie tego filmu. Obserwuj moje media społecznościowe i pozostajmy w kontakcie. Trzymaj się!